Nowy dwa litry H D I, znaczy nowszy od tych jeszcze rozkręcanych z dwóch części, dwulitrówek. D P F, który jest razem z katalizatorem Adblue. Tu mamy wtryskiwacz. Prosiłem go, żebyście zobaczyli, jak to w środku wygląda. Struktura i tak dalej, bardzo zbliżone do tego starego typu. Tu mamy katalizator. Zobaczycie, co tam z niego poleci. Jak widać już na małym ciśnieniu bardzo dużej ilości popiołu. Nie wiem, czy to będzie widać specjalnie. Bardzo ładnie zanieczyszczony filtr. Widać wszędzie drobinki. Pomarańczowa woda. Zobaczymy z końca czyszczenia. Skończyliśmy suszyć dwa litry H D I. Tak to wygląda. Tutaj dla porównania jeden przecinek sześć H D I. No, wkłady wydają się bardzo podobne. Jak przyłożymy na długość, widać, że dwa litry H D I ma dłuższy ten wkład. Dużo więcej tych spalin generuje, więc żeby opór był akceptowalny dla sterownika, wkład jest dłuższy. Tak to wygląda w środku. No tutaj bardzo ładnie będzie widać różnicę w momencie, kiedy sprawdzamy po oczyszczeniu, jakie długie są kanały. To samo zrobimy. To samo zrobimy z jeden przecinek sześć H D I. Także można widać, zobaczyć na pierwszy rzut oka, jak duża jest ta różnica. jeden przecinek sześć H D I ma praktycznie połowę pojemności filtra z dwa litry H D I. Dlatego tak kluczowo istotne jest w momencie, kiedy chcecie wspawywać inny wkład, Stosować jakiś zamiennik. Kluczowe jest, żeby dobrać odpowiednią pojemność, żeby opór filtra nie był tylko dlatego, że e, odpowiedni, że filtr jest za bardzo przepustowy. On musi mieć taką samą przepustowość i taką samą pojemność. Stosowanie filtrów mniejszych o większej przepustowości nic nie daje ze względu na to, że samochód nie spełnia tej normy spalin, którą powinien spełniać. Także wystarczy tutaj. Myślę, że to wystarczająco daje obraz, jak duże są to różnice, mimo że silnik jeden sześć, a dwa litry. Już takiej dużej różnicy nie ma. Różnica w pojemności filtra olbrzymia.